O!
Jest bezpiecznie jest?
Nie wiem.
Weź, ale ląduj tak bez, wiesz.
Czekaj, przytrzymaj telefon, przytrzymaj telefon.
Tak jak przy...
Uwaga!
Jak imitację byś robił.
Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Niedziela, drugi dzień marca, chociaż pół minuty temu powiedziałem drugi dzień czerwca, ale nie, nie, to jest marzec, drugi dzień marca, niedziela, konkurs indywidualny mężczyzn na skoczni normalnej, Trondheim. Mistrzostwa świata w narciarstwie klasycznym trwają i ta podła pogoda dotarła. Baliśmy się od środy, od czwartku tego frontu, on uderzył, ale pozwala skakać.
Tak, pozwala skakać. No nie powiem, żeby było bajecznie, bo ciśnienie tutaj deszczu jest trochę większe niż w naszym prysznicu, ale no pada naprawdę obficie i to taki deszcz, który chciałby być trochę śniegiem, więc taki deszcz ze śniegiem. Ale dobra nowina jest taka, że ten wiatr nie jest taki, żeby tu nie było mowy o skakaniu, a wręcz konkurs tutaj do kombinacji pokazał, że da się skakać i to całkiem sprawnie. Wszystkie serie udało się przeprowadzić szybko i we w miarę sprawiedliwych warunkach. To, to jest dobry prognostyk, jeśli chodzi o nasz konkurs. No i daje nadzieję, że dzisiaj wszystko się odbędzie.
Wszystko się odbędzie i wszystko jest możliwe. O tym za chwilę. Jaki jest plan? Plan jest taki, że o szesnastej ruszy seria próbna, o siedemnastej pierwsza runda oceniana i, i czy wszystko jest możliwe? I wydaje nam się, że dzięki tej pogodzie wszystko jest możliwe, bo, bo tutaj należy upatrywać szans, okazji. Trzeba po prostu jako Team Polska być gotowym do podniesienia otwierających się okazji, bo, bo, bo realia są takie, że, że to nie jest medal dla nas dzisiaj. To pokazuje Puchar Świata, to pokazują ostatnie dwa lata, to pokazują treningi, ale to może być szalony dzień, a wtedy wszystko jest możliwe.
Tak, no Mistrzostwa Świata to taka impreza, gdzie często te medale nie są rozdawane wcale tym zawodnikom, którzy dominowali w danym sezonie w Pucharze Świata czy w pojedynczych nawet konkursach. To często jest troszkę niespodzianka. Często po medal sięga zawodnik, który gdzieś tam się kręcił w szeroko pojętej czołówce, ale nie mógł doskakać do, te, do tego podium. Takim zawodnikiem jest w tym sezonie na przykład Paweł Wąsek, który cały czas był blisko, był blisko czołowej trójki, no ale nie udało się. Byłoby naprawdę piękne, gdyby to właśnie dzisiaj w tym konkursie o Mistrzostwo Świata Paweł zdołał wywalczyć miejsce na podium. Ale też mamy zawodników takich jak Dawid Kubacki, Piotrek Żyła, którzy są bardzo doświadczeni, Z ogromnym potencjałem, no i wiemy, że stać ich na wszystko. Jeśli chodzi o Kubę Wolnego i Olka Zniszczoła, no to trochę nie jest obiekt dla nich. Oni preferują skocznie takie lotnie, większe, lotne, no i tutaj widać, że, że nie są w stanie przynajmniej na razie pokazać pełni swoich umiejętności.
To jest po trochu zaklinanie rzeczywistości, ale ja od kilku dni przypominam sobie to, co wydarzyło się w Pekinie podczas igrzysk. To też był przeciętny sezon, tak to nazwijmy. I tam Dawid Kubacki wyczarował medal indywidualnie właśnie na skoczni normalnej. Wczoraj Dawid był dziewiąty w serii próbnej, to było najbliżej czołówki podczas tego pobytu w Trondheim tutaj w kontekście biało-czerwonych. To nie jest abstrakcja.
Nie jest to abstrakcja, ale też warto podkreślić, że tu jest wielu, wielu zawodników, którzy tak myślą podobnie trochę jak my. Wiele W każdej ekipie są skoczkowie, którzy skaczą, no prawie każdej, którzy skaczą gdzieś na tą szeroko pojętą czołówkę, nawet zaskakująco dobrze. Wczoraj na przykład mocno pokazali się Szwajcarzy, gdzie tam nawet Yannick Wasser czy Kilian Peier, który miał bardzo słaby ten sezon, nagle pokazują, że można tu skakać na sto kilka metrów. To, to wszystko powoduje, że tych pretendentów do tego, do tych medali jest naprawdę wielu. No a to znowu jest skocznia normalna, gdzie wszystko się liczy. Styl lądowania, troszeczkę szczęścia do przeliczników, do samych warunków. To wszystko musi się poskładać na to, żeby osiągnąć ten sukces, ale jak podkreślamy, mistrzami świata często zostają zawodnicy, ojej, no zawodnicy nieoczywiści.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nieoczywisty gość w
Dzień dobry.
Dzień dobry.
naszym studio.
Jakiś kibic się przyplątał, widzę.
Ja pana kojarzę, pan kiedyś skakał na nartach.
A to nie, pomyłka, przepraszam.
A to nie, to do widzenia.
Adam Małysz?
Kto to wygra, Kuba? Szybkie pytanie.
Kombinacja Ingrid Latte.
Ingrid Latte, wicemistrzyni.
Nie, Ida Marie Hagen.
To my nie o tym, my studio skokowe, proszę pana.
O skokach, ski jumping.
A, no to y, dzisiejszy konkurs?
No powiedz, że kto...
Tak.
Myślę, że będzie loteria i będzie ktoś, kogo się nie spodziewamy.
Ale to, to unikasz odpowiedzi. Nazwisko, Kuba.
Pff, nazwisko.
Piotrek? <laughs>
Andreas Wellinger.
Nie, nie, nie. Piotrek Wellinger się nie nazywa.
A.
Piotrek Żyła miało być.
Piotrek Żyła, wytniemy to. Piotr Żyła, tak?
Tak.
In Piotrek we trust.
Tak. In Piotrek we trust.
No dobrze, niech tak będzie.
Po raz trzeci z rzędu. Oj, wtedy byśmy wskoczyli w tę zaspę śniegu.
No ale pomoc przyszła.
Dobra, jak będzie miał Piotrek medal, tu wskakujemy na gola, słuchajcie. Jesteście na to? Dobra, w kąpielówkach.
Bez kamery.
Bez kamery.
No oczywiście.
Tadziu zdjęcia będzie robił. Ja, je, ja jestem, podpisuję się.
A, ale też, też na golasa, rozumiem, będę zdjęcia robił.
<laughs> Ale ja pokażę, jak to zrobimy, dobra?
Dobra.
Trzymaj parasol. Jak będzie miał Piotrek medal, robimy takie...
Uwaga. Jak będzie medal, to robimy to tak.
I uwaga, co tam jest?
O!
Bezpiecznie jest?
Nie wiem.
Weź, ale ląduj tak bez, wiesz.
Czekaj, przytrzymaj telefon, przytrzymaj telefon.
Tak jak przy...
Uwaga.
Jak imitację byś robił. O kurde.
<laughs>
Tak właśnie zrobimy.
Ale po co ręce wysunąłeś?
Oddajemy, oddajemy telefon.
Dobra, nie, ja idę do pracy.
Dobra.
Przepraszam, przeszkodziłem. Proszę to wyciąć. Pozdrawiam serdecznie całą moją rodzinę. Wszystkich, e, przepraszam. Wszy- <laughs> wszystkich kibiców z Polski. Miłego dnia wam życzę. Fajnych warunków, słońca, uśmiechu na twarzy. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego. No, jak widać, tych
Pozdrawiam. Idę dalej.
Nie...
napojów wyskokowych tutaj nie, nie brakuje od rana, więc kibice są w bardzo dobrych nastrojach. No oby, oby to się wszystko powiodło, oby faktycznie Piotrek Wellinger tutaj <laughs> zdołał wygrać ten konkurs. No cóż, no cóż, trochę się pogubiliśmy, no ale cóż, dalej pada deszcz, dalej trzymamy kciuki, no i czy jest coś merytorycznego, o czym byś chciał jeszcze tutaj wspomnieć, Dominik?
Oczywiście, Tadeuszu, bo Kuba Kot powiedział, że Piotrek zwany Andreasem Wellingerem to wszystko wygra. Na kogo ty stawiasz? Bo ja uważam, że Andrzej Laniszek to dzisiaj ogarnie. A ty?
Ja nie wiem, bo Anzo w tym sezonie ma taką tendencję do psucia drugich serii. Tak miał już parę konkursów takich, że wydawało się, że mur beton musi dowieść wygraną, a potem nagle coś nie wychodziło. Może faktycznie Wellinger, kto tam jeszcze tak szybko, na szybko próbuje. Może Forfang to jednak skocznia norweska, prawie, no jednak skacze u siebie. Sporo jest tych zawodników, którzy mogą powalczyć. Ja bym się nie zdziwił, jakby tu zaskakująco któryś z Amerykanów sięgnął po, no może nie złoto, ale jakiś medal, bo może to być i Bickner, i Tate Franz, no może Casey Larson, <laughs> nie, bo to już jest...
Nie, nie, wtedy wskoczymy w ten śnieg jak Kuba przed chwilą.
Ale, ale to jest drużyna, która naprawdę może tu zaskoczyć, bo z tych trzech zawodników każdy miał jakiś taki skok na ponad sto metrów.
O pogodzie na sam koniec jeszcze dwa słowa. Ona ma być niemalże identyczna, jeżeli ją będziemy uśredniać. pięć stopni na termometrach, odczuwalnie lekki minus, no i ma siąpić. Mocniej, słabiej, ale ma siąpić i dzisiaj, i w poniedziałek, i jeszcze trochę we wtorek, także na pewno będzie to konkurs yy, deszczowy. Z tego co widzieliśmy, skocznia trzyma się ok. Naprawdę dużo zabiegów tam na zeskoku yy, poczyniono, żeby, żeby to lądowisko jakoś się trzymało, no ale to jest ostatni dzień, który ta skocznia normalna musi wytrzymać.
No, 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 potem się przenosimy zupełnie no, w inny region. Tutaj właściwie trudno powiedzieć, że nawet to dalej Trondheim będzie, bo ta skocznia duża jest zupełnie inaczej położona i myślę, że, że tamten śnieg jest ładny, biały, świeżutki, nie, nie taki zużyty jak na... Ale tak poważnie, no ta skocznia jest tak przygotowana, że ona by tutaj i w maju pewnie jeszcze posłużyła, bo to, co już na, jest na tym zeskoku, to jest taki, nie taki śnieg, tylko takie kryształki, taki, taki proszek, taka kasza, no i myślę, że tu nie będzie większego problemu. Zresztą tu nie było jakichś kłopotów przy lądowaniu, ani przy hamowaniu. Raczej problemem jest tutaj dojechanie na górę, bo ten śnieg właśnie jest taki hamujący, że większość zawodników potem jak tak Jakie żaby tam próbują się na ten przeciwstok dostać. My czekamy zawsze jako fotografowie tam na górze, żeby zrobić zdjęcia, a zanim ten zawodnik tam się wczłapie wreszcie, to już skacze drugi albo trzeci, więc, więc tak, wygląda to wszystko ok. Myślę, że konkurs będzie przeprowadzony, a czy będzie sprawiedliwy? Zobaczymy. Może dla nas byłoby lepiej, żeby troszeczkę tego sprawiedliwości nie było, tylko szczęście dla naszych skoczków.
Realia są takie, że faworytami są inni. Miejsce naszych jest w drugiej dziesiątce, ale po to są Mistrzostwa Świata, żeby zaskakiwać. Seefeld dwa tysiące dziewiętnaście, skocznia normalna, Dawid Kubacki. Dwa lata później w Oberstdorfie Piotr Żyła. Dwa lata później w Planicy Piotr Żyła. Mieliśmy tej radości co niemiara. Mamy otwarte umysły, otwarte serca. Czekamy na to, co się wydarzy, bo to może być szalona niedziela na Granasen.